Teraz pokażę Wam fajną rodzinkę, mamę, tatę oraz córkę, która właśnie odbiera Bartona Naked 50 w mega kolorze szaro-zielonym. Jest to motorower duży, motorower z fajnym zawieszeniem, już z nową mapą, z nowym licznikiem, to już pokazywałem. Już się nie zatrzymuje przy 6000, tylko przy 8, 9, 8,5 tysiąca. I teraz pamiętaj, to też przypomnę Tobie i widzom, jeździsz na każdym biegu, jedynka 6000, dwójka 6000, do 500 km, bo jak mi wbijesz dwójeczkę zbyt szybko w tych motorowerkach, które mają 3 konie mechaniczne, przypominam, tak to mniej więcej wygląda, no to będziesz bardzo, bardzo długo się rozpędzała. Stąd był problem w poprzednich wersjach, kiedy kręciły się tylko tak do 6000, to na trójce nie było opcji, żeby podjechać pod górkę nawet małą. Więc tutaj 6000, dwójka 6000, trójka 6000, czwórka 6000. I fajnie będziesz miała tę prędkość 40-50. Do tych 500 km, jak już masz te 40, maksymalnie 50, zredukuj do trójki, rozpędź się ponownie i tak będziesz musiała z rodzicami, którzy mają BM GS 1300 oraz Hondzinę, no będą musieli rodzice jeździć troszeczkę wolniej, ale nie dostaną mandatu przynajmniej dzisiaj, nie? Tutaj masz wyświetlacz biegów, tak jak Ci pokazywałem, już jest poprawione względem poprzednika. Jednym przyciśnięciem możemy sobie zmienić na milę, a tutaj przytrzymując dłużej masz zegareczek, dobrze? Więc USB też dali nowe, bo wcześniej było gdzieś tutaj w liczniku, więc jak będziesz chciała sobie ładować telefon, uchwyt na telefon, więc to już jest fabrycznie. Tego nie musiałaś kupować, ani rodzice nie kupili. Oświetlenie LEDowe, bardzo fajnie to wygląda. A ile jeszcze masz wzrostu, powiedz, żebyśmy pokazali?
1,69 m.
Czyli prawie 1,70 m i idealnie będzie pasowało na początek, a potem kolejne motocykle.